Z trzeciej strony mamy Stowarzyszenie Nigdy Więcej, które dostaje mnóstwo ciosów teraz. Jest pod wielkim pręgierzem. Powiedzmy sobie szczerze, tego typu organizacje w całym świecie będą takie rzeczy w ten sposób zgłaszały do tego typu organów. To jest ich rola. To powiedzmy sobie szczerze. Nie mówmy, donos złożyli, donosiciele i tak dalej. Naprawdę błagam, nie mówmy tak. Nie piszmy, i tu przepraszam, nie to, że przytyk do ciebie, bo widziałem to też w innych miejscach. Nigdy więcej, nigdy więcej.
Mhm.
Oni są potrzebni i przydatni, bo nie będziemy się czarować, że w futbolu na trybunach nie ma rasizmu, nie ma określonych rzeczy. No, tylko znowu wracamy do tego, że pan sędzia powinien wiedzieć, jakie to może wywołać kontrowersje, a UEFA no, powinna moim zdaniem rozegrać to tak, że okej, dobra, lekkie takie drapnięcie po nadgarstku i dalej sędziujesz, żeby nie było, że popadamy w jakąś niesamowitą, niesamowitą, niesamowitą przesadę i to de facto zamyka dyskusję. Natomiast no, my jesteśmy już kilka godzin od tego, kiedy to wybuchło, a myślę, że zupełnie inna byłaby ta rozmowa, gdyby Sławomir Mentzen tego nie wrzucił na swojego Twittera, że mamy Szymona Marciniaka, jest świetnym speakerem, on by tam po prostu wystąpił, no sprawa by miała zupełnie inną jakość i zupełnie, wiesz, zupełnie inny kaliber, no ale no mleko się rozlało.
Mhm. Co to za organizacja jeszcze, jakbyś mógł powiedzieć?
Znaczy, Nigdy Więcej jest, bym tak powiedział, jest szereg takich organizacji w całej Europie, które zajmują się tak naprawdę monitorowaniem zachowań rasistowskich, faszystowskich czy neonazistowskich w różnych obszarach i dziedzinach życia. I oczywiście jednym z kluczowych, no oprócz tego stricte politycznego czy w przestrzeni publicznej, no są to stadiony. I teraz jest to organizacja z długą historią, z pięknymi kartami dotyczącymi tak naprawdę pokazywania pewnych patologii, które się pokazywały w takim czy nie innym miejscu. I tego typu organizacje, nie wiem, Expo w Szwecji, jeśli ktoś czytał Stiga Larssona, to to jest jego organizacja, czyli ten twórca tej trylogii właśnie Millennium, to jest tego typu organizacja, takie organizacje są w Niemczech, takie organizacje są w każdym kraju. One są wręcz z mandatu powołane do mówienia o czymś takim, że jakiekolwiek zbliżenie się futbolu do de facto jakiegokolwiek politycznego ośrodka, ale zwłaszcza ośrodka określanego mianem, no nie mainstreamowej prawicy, może tak powiedzmy, no bo to tak to trochę wygląda, automatycznie powoduje, że one z takim czymś muszą wyjść i coś takiego powiedzieć. Dlatego ja bym tutaj nawoływał do tego, żeby nie stawiać ich pod pręgierzem. Natomiast problem się pojawia no, na końcu niestety UEFA i tego, że ktoś rzeczywiście od strony pana sędziego nie przypilnował tej PR-owej kontrowersji. Możemy się z nią zgadzać czy nie, ale taka jest rzeczywistość. Ktoś może powiedzieć, że to jest polityczna poprawność. Wiesz, ja mam też jeszcze jeden problem z tym. Ja się zajmuję ludźmi, rozmawiam też z ludźmi, wiesz, z tych różnych odcieni tej skrajności prawicowej. I oni mi mówią, Oni mi mówią, o proszę, to jest przykład, bo dzisiaj też już z kilkoma zdążyłem wymienić wiadomości, to jest przykład policji myśli. Tak? Nie grasz na lewicową nóżkę, to cię wywalą, to cię odsuną i tak dalej, i tak dalej. No znowu ktoś powie, oni tak zawsze mówią, oni wszędzie szukają tych lewicowych spisków i tak dalej, i tak dalej. Może coś w tym jest, ale problem jest inny. Jak coś takiego, jak media jak najbardziej mainstreamowe, też sportowe, piszą, że nigdy więcej, nigdy więcej. I tu nie znowu <laughs> przyjdę do ciebie, ale wiesz, ale nie, naprawdę, wiesz, to o to mi chodzi.
Jasne, spokojnie.
I według mnie walka idzie o to, żeby ludzie, którzy chodzą na stadiony, którzy są też na prawo i są konserwatywni, są chrześcijańskimi demokratami czy libertarianami, nie szli w tematy faszyzmu, rasizmu i tak dalej, i tak dalej. A robi się moim zdaniem nieprzyjemnie, jak nagle tacy właśnie ludzie zaczynają powiedzieć, że nigdy więcej jest niepotrzebne, czy coś takiego. A to wyszło, to jest wynik czegoś, wiesz, to jest wynik tego czegoś, co się dzieje dzisiaj od rana. Ja nie mówię, że to jest wina tylko tego, kto napisał ten tweet. No na Boga, nie będę też, wiesz, stawiał, czy wiesz, napisał taki artykuł, ale powinniśmy takich sytuacji unikać i od takich sytuacji uciekać, wiesz. Nie banować Szymona Marciniaka od prowadzenia finału Ligi Mistrzów. Niech on napisze może jeszcze jedno oświadczenie, nie wiem, to taka propozycja. Ale z drugiej strony nie wiesz, stawiać całkowicie pod pręgierzem tych, którzy rzeczywiście walczą z przejawami totalnych patologii, które na stadionach nadal gdzieś tam się pojawiają.